Ćwiczę strzały se skałacha, nagle pisze ktoś Wataha.
Kiedy kończę grać w tenisa, znów Wataha ktoś napisał.
Chłopaki, ja rozumiem, że wy jesteście bankrutami, generalnie, no wiecie, już powoli na jedzenie wam nie starcza, ale kurwa, rakietki tenisowe mogliście od kogoś pożyczyć do tej sceny.
Podczas drzemki nawet mucha szepcze Wataha do ucha.
Wataha nie gryzie, Wataha pożera. Nie gryź proszę, youtubera.
O.
Wambos, dziękuję ślicznie za sześć miesięcy, dziękuję ci, Wambosku.
Fajny motor, ta Yamaha, jednak nie, to jest Wataha.
Kiedy tankowana waha. Ile wyszło? A, Wataha.
Czemu Abstra wreszcie zrobili śmieszny film?
Kiedyś śmiałem się, ha, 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 teraz wszędzie jest Wataha.
<laughs>
Synku, z komentarzy kilku, co ma do was stado wilków?
Polska krówka jest łaciata,
Kurwa, ten green screen, kurwa, jak on jest wycięty na odpierdol. Kurwa, jak on jest wycięty na odpierdol. Na iPhone'ie możesz lepiej wyciąć kogoś, aniżeli oni to zrobili.
a od tyłu to achataw.
A anagram to hatawa. Taka nieprzyjemna sprawa.
Chociaż w sumie sprawa prosta, kiedy znowu dodam posta.
Nikt się pewnie nie zawaha, żeby napisać.
Gdyby ktoś powiedział, abstrahują w roku dwa tysiące trzynastym, kiedy odmówili Sylwestrowi Wardędze tworzenia kanału, gdzie mieli razem robić rzeczy w slow motion za pomocą jakiejś drogiej kamery i później mieli dramę ze sobą, że Sylwester z Abstra i się napierdalali nawzajem, że się nie lubią. Jakby ktoś powiedział Abstra, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wstawicie film, który jest wielkim tutaj przyznaniem Wardędze, że wygrał tę długą walkę o przetrwanie na polskim YouTubie, to chyba już by zamknęli kanał wtedy. <laughs> O kurwa. <laughs> Siema Keruś.
Eluwinka, jeszcze trochę i będzie okrągłe dwanaście miesięcy.
Siema Kuro. Dziękuję za siedem miesięcy. Wataha. Wataha.
Ej, Abstra zaczęli, wydaje mi się, czat, że Abstra zaczęli mieć kompletnie już wyjebane na swoich widzów i robią filmy tylko dla nielicznych osób, które zakumają, na czym polega dowcip. To jest naprawdę, jeżeli ktoś nie kojarzy, że Abstra i Wardęga mieli, kiedyś współpracowali, a później się pogryźli nawzajem, a teraz oni po kilku latach się odnoszą do tego, w sensie to był dobry film. Gabi-chan, dziękuję ślicznie za suba. Abstra odpowiedź Zebo, no przestań tym spamować, chłopie. Widzieliśmy tą odpowiedź już tydzień temu. Przychodzisz tutaj na tego